Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Hania i uzależnienie od Brawl Stars. Hania nie mogła doczekać się swoich urodzin. Odkąd tylko zobaczyła reklamę nowego smartfona, marzyła, żeby go mieć. W domu korzystała czasem z tabletu mamy, ale to nie było to samo. Chciała mieć własne urządzenie, dzięki któremu mogłaby robić zdjęcia, dzwonić do babci i grać w swoje wymarzone gry. Gdy nadszedł dzień urodzin, a w kolorowym pudełku znalazła upragniony telefon, aż zapiszczała z radości. Dziękuję! Krzyknęła i od razu zaczęła planować, co na nim zainstaluje. Następnego dnia przyjaciółki pokazały jej grę, która nazywała się Brawl Stars. Wszyscy w to grają, mówiły. Możesz walczyć różnymi postaciami, zbierać gemy, zdobywać puchary i odblokowywać kolejnych zadymiarzy. Zadymiarze? Powtórzyła Hania. To brzmiało niesamowicie. Gdy dziewczynka wróciła do domu, nie potrafiła już myśleć o niczym innym. Zjadła szybki obiad i rozsiadła się w salonie z telefonem w rękach. Co będziesz teraz robić, Haniu? Zapytała mama. Chcę zainstalować grę, o której opowiadały mi dziś dziewczyny. Nazywa się Brawl Stars i jest numerem jeden wśród wszystkich dzieciaków. Mama podrapała się po brodzie. Czuła, że świat nastolatków jest jej zupełnie obcy. W końcu rzekła: możesz trochę pograć, tylko pamiętaj, żeby nie spędzać całego dnia z telefonem. Jasne, ucieszyła się Hania. Jednak gdy zainstalowała grę, kompletnie przepadła. Już po kilku minutach wiedziała, że to jest to, na co czekała. Na ekranie pojawiła się Shelly, czyli pierwsza postać, którą mogła kierować. Miała fioletowe włosy i wyglądała na bardzo odważną. Samouczek podpowiedział Hani, jak poruszać się po planszy i jak się pojedynkować. Kiedy nadszedł moment pierwszego prawdziwego meczu, Hania była bardzo podekscytowana. Natychmiast zrozumiała, że trzeba się szybko ruszać, unikać ataków i celnie trafiać. Po serii udanych zwycięstw udało jej się odblokować kolejnego zadymiarza, czyli Colta. Potem pojawiła się także Nita, co było dla Hani dużym sukcesem. Aby ją odblokować, musiała zdobyć aż dziesięć pucharów. Gra była coraz bardziej wciągająca i dziewczynce coraz trudniej było się od niej oderwać. Gdy tylko wracała ze szkoły, rzucała plecak i zamykała się w swoim świecie z telefonem. Każdą wolną chwilę poświęcała dla Brawl Stars. Jeden mecz, drugi, może jeszcze jeden i jeszcze tylko pięć minut. Tak to sobie tłumaczyła. I nawet nie zauważyła, jak wszystkie jej dni zaczęły wyglądać podobnie.
Gra tymczasem stawała się coraz ciekawsza, bo co chwilę pojawiały się nowe postaci, nowe mapy i nowe zadania do wykonania. Świat Brawl Stars przypominał prawdziwą przygodę. Nie tylko grało się postaciami, ale też zgarniało się nagrody, zdobywało rzadkich zadymiarzy i wspinało się po rankingu. Hania chciała być coraz lepsza i mieć coraz więcej pucharów. W dodatku gra miała pewną bardzo sprytną rzecz. Wszystko w niej działo się ekstremalnie szybko. Jeden mecz trwał tylko dwie minuty, ale zanim się obejrzała, mijała godzina. Mama zauważyła, że kontakt z Hanią jest coraz bardziej utrudniony. Dziewczynka coraz mniej opowiadała o sobie i o tym, jak minął jej dzień. Nawet przy kolacji była nieobecna, tak jakby odpływała myślami do innego świata. Pewnego dnia mama postanowiła z nią porozmawiać. Haniu, zauważyłam, że ostatnio bardzo dużo grasz. Zaczynam się trochę martwić. Czy wszystko u ciebie w porządku? Tak, mamo. Po prostu ta gra jest super. Zbieram zadymiarzy, uczę się ich ataków i gram ze znajomymi. Chcę być dobra, a może nawet najlepsza. Mama pokiwała głową. Rozumiem, że ci się podoba, ale zauważyłam, że odkąd grasz, mniej ze sobą rozmawiamy. Brakuje mi tego. Hania spuściła wzrok. Wiedziała, że mama ma trochę racji, ale przecież granie było takie ekscytujące. Tyle rzeczy działo się w grze, a każdy dzień przynosił coś nowego. Poza tym, jeśli nie grała przez jakiś czas, wypadała z rytmu. Wtedy inni gracze awansowali i zdobywali nowych zadymiarzy, a ona zostawała w tyle. Mama postanowiła dołączyć chociaż na chwilę do nowej pasji swojej córki. Uznała, że to najlepszy sposób na odbudowanie kontaktu z nią. Po chwili zaproponowała: może pokażesz mi, jak się w to gra. Hania podniosła głowę. Naprawdę chcesz zobaczyć? Jasne. Skoro poświęcasz na nią tyle swojego czasu, to ja też chcę zrozumieć jej fenomen. Hania aż zarumieniła się ze szczęścia i z dumy, że ma tak nowoczesną mamę. Rozemocjonowana powiedziała: wytłumaczę ci wszystko bardzo dokładnie. Pokażę ci, kim są Shelly i Colt. Zobaczysz, jak działają superataki i jak zdobywa się punkty. Mama usiadła obok niej na kanapie, a Hania zaczęła opowiadać. Pokazywała postacie, tłumaczyła, czym różni się rzadki zadymiarz od legendarnego, jak działa superumiejętność, czym są gemy i jak zdobywa się nowe skiny. Mama słuchała uważnie, zadawała dużo pytań, a nawet próbowała zagrać jedną rundę.
To dużo trudniejsze niż myślałam, przyznała po przegranym pojedynku. Musisz potrenować. Najważniejsza jest szybkość i dobre uniki. Nagle mama zaproponowała coś, co zaskoczyło Hanię. Córeczko, umówmy się tak. Gramy w Brawl Stars razem, ty i ja, ale tylko przez pół godziny dziennie. Potem odkładamy telefony i wspólnie robimy coś innego. Na przykład rysujemy, wychodzimy na spacer albo gramy w planszówki. Co ty na to? Hania zastanawiała się przez moment. Ta oferta miała wiele plusów, ale były też minusy. Pół godziny brzmiało niepokojąco krótko, ale z drugiej strony granie z mamą? To byłoby coś nowego i naprawdę fajnego. Mogłaby ją uczyć i dzielić się z nią swoim doświadczeniem. Dobrze, zgadzam się, powiedziała z uśmiechem. Ale mam jeden warunek. Czy dziś możemy zagrać razem trochę dłużej? Bo to nasz pierwszy raz. Mama wybuchnęła śmiechem. No dobrze, zgadzam się, ale od jutra tylko pół godziny. Umowa? Umowa. Od tamtego dnia granie w Brawl Stars nabrało zupełnie innego wymiaru. Hania nie zamykała się już sama w świecie swoich bohaterów. Teraz miała swoją drużynę złożoną z niej i z mamy. Pół godziny gry dziennie początkowo brzmiało jak mało śmieszny żart, a jednak dziewczynka dość szybko przyzwyczaiła się do tego. Mama przed każdą rozgrywką ustawiała minutnik, który głośnym alarmem przypominał o końcu czasu. W trakcie gry mamie i córce udawało się przeprowadzić przynajmniej kilka emocjonujących rund. Hania występowała w roli trenerki i mentorki. Uczyła mamę najlepszych strategii gry i pokazała jej swój ulubiony tryb, mający na celu zbieranie gemów. Polegał on na walce o miejsce na środku pola, gdzie co kilka sekund pojawiały się fioletowe klejnoty, czyli właśnie gemy. Żeby wygrać, ich drużyna musiała zebrać dziesięć gemów i utrzymać je przez piętnaście sekund. W przypadku niepowodzenia wszystkie gemy pozostawione bez opieki trafiają w ręce przeciwników. Mama bardzo polubiła ten tryb, ale miała pewne wątpliwości. W takim razie kto powinien opiekować się klejnotami, tak by nasza drużyna ich nie straciła? Hania, jako wytrawny gracz, natychmiast wiedziała, co odpowiedzieć. Najlepiej ktoś z dużą ilością zdrowia, albo ten, kto potrafi się dobrze schować. Ewentualnie ktoś posiadający zdolność leczenia. Dlatego Pam albo Poco to świetne wybory, ale ja wolę Nitę, bo jej wielki niedźwiedź pomaga w obronie. W jednej z rund Hania grała właśnie Nitą, a mama spróbowała swoich sił jako Rosa. Gdy zebrały razem dziesięć gemów, ukryły się za przeszkodą, a Hania głośno odliczała czas piętnastu sekund. Nagle mama wrzasnęła. Spójrz! Bull zmierza w naszym kierunku!
Użyj superataku! Krzyknęła Hania. Mama kliknęła ikonkę żółtej błyskawicy, dzięki czemu Rosa przez moment stała się postacią niemal nie do pokonania. Bull nie miał z nią żadnych szans. Gemy zostały w puli drużyny. W ciągu kolejnych dni Hania pokazała mamie kolejnych zadymiarzy. Każdy był inny, miał inne ataki, inne superzdolności i inny styl gry. Mama zrozumiała, że to nie tylko kolorowa gra, ale też coś, co wymaga skupienia, refleksu i myślenia. Zaczęła też dostrzegać elementy, które tak bardzo wciągały Hanię. Gra była szybka. Każda runda trwała około dwóch minut, więc łatwo było pomyśleć, zagram jeszcze tylko raz. Ale raz zamieniało się w dziesięć razy. Dlatego ograniczenie czasowe okazało się bardzo pomocne. Po każdej sesji mama mówiła, teraz czas na coś poza ekranem. Wtedy wychodziły razem na spacer, grały w planszówki albo piekły babeczki. Hania nie była już zła, że mama odciąga ją od gry, bo wiedziała, że jutro znów będą mogły wspólnie zdobywać gemy, rozwijać swoich zadymiarzy i cieszyć się wspólną strategią. Mama wprowadziła też bardzo ważną zasadę. Nie kupowały żadnych dodatkowych gemów, skinów czy punktów mocy. Korzystały tylko z tych funkcji, które oferowała gra w podstawowej postaci. Wiesz, mamo? Zagadnęła pewnego razu Hania. Uwielbiam Brawl Stars, ale jeszcze bardziej kocham to, że gramy razem. Mama bardzo ucieszyła się na te słowa. Dziękuję, że mi na to pozwoliłaś, córeczko. Hania zrozumiała, że gra nie powinna zabierać całego wolnego czasu, jaki miała. Bo przecież nawet najfajniejszy telefon nie przytuli, nie zagra w berka i nie powie: jestem z ciebie dumna. A mama właśnie to mówiła. Każdego dnia.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.